Dlaczego nie chce ci się grać w gry? Widziałem już podobny materiał kiedyś a propos tego. Konsensus tego był taki, że mówiono ci na przykład, że gry to jest marnotrawstwo czasu, że można spędzić ten czas lepiej, na przykład sobie scrollując TikToczka albo Facebooka, bo to jest mniejsze zło. Pomimo tego, że tutaj gdzieś tam się musisz często, no to oczywiście zależy w jakie gry, ale musisz się często, gęsto zaangażować, musisz często no trochę pomyśleć, no spróbuj przejść Souls-like'a na pałę, no to życzę powodzenia. U mnie ja pamiętam, miałem tak, że zawsze było, to nie było dobrze postrzegane, jak ja grałem w gry. To znaczy, wiesz, mogłem na przykład, załóżmy, odrabiać lekcję i w tle mieć włączonego Facebooka i tak, wiesz, 3 minuty lekcji, 5 minut Facebooka i jakby teoretycznie się uczysz, nie? Ale tak faktycznie marnujesz czas. To lepiej by było, wiesz, po prostu na przykład tą godzinę czy ileś tam poświęcić na tę lekcję, a resztę sobie pograć, nie? Raz, że w większym skupieniu by to było, ale wiesz, grasz, więc w moim przypadku to było tak, że moi rodzice, no wiecie, ja teraz przy kompie siedzę i zarabiam, w sensie, no nie mówię o streamie, bo tutaj ciężko, ale no po prostu jako programista, no siedzę przy kompie i zarabiam, co w tamtym czasie było dla moich rodziców nie do pomyślenia i no to wiesz, takie spędzanie rozrywkowe czasu przy grach, no to no było nie do pomyślenia, żebym tak robił, marnował swój czas. Wiesz co? Do tego się dochodzi trochę z wiekiem, mam wrażenie. Ciężko coś takiego. No wiesz, to nie jest tak, że ja nie grałem, tylko no grałem zdecydowanie mniej niż bym chciał, nie? Bo wolałem często na przykład, nie wiem, obejrzeć sobie coś, bo miałem tą świadomość, że jak ja się w to zaangażuję, to zaraz będzie na to powiedzmy krzywo patrzone, nie? Teraz już tam luz, nie? Takich problemów nie mam. Nawet też podejście moich rodziców ogólnie się zmieniło, widzę na przestrzeni lat, ale no kiedyś tak było. Kiedyś to był strasznie ciężki temat, ale w momencie, kiedy ja tam gdzieś się próbowałem zagrywać, to wydaje mi się, no były inne czasy, bym powiedział. Kiedyś to było. Tak, z perspektywy czasu ja od kiedy też przestałem zwracać uwagę na zdanie innych i zacząłem robić wszystko po swojemu, to jestem giga zadowolony. No chociażby tak, pamiętam jak ja chciałem zrezygnować ze straży, bo tam wspominałem tutaj nieraz, że ja pracowałem w straży pożarnej i ja chciałem zrezygnować, to pierwsza myśl, która się pojawiła, co prawda u mnie też się pojawiła, ale dopiero później, ale na przykład jak gadałem o tym z bratem, to on powiedział, że no stary to się załamie, nie? I tak faktycznie było. Pierwsza reakcja była masakra, ale później jak zacząłem to tłumaczyć, powiedzieć, że no nie chcę i tak dalej, że lepiej iść na swoje i sobie samemu ogarniać, no zajebiście na tym wychodzę i finansowo, i mentalnie, no to mówię, no lepiej mieć takie podejście finalnie.
Zaczęło być nudne. Nie przynosi tyle rozrywki co kiedyś. Może tak uważasz, a może tak nie uważasz, ale może będziesz uważać. Generalnie
Tak, to jest Filipczak w ogóle ciekawy temat, no, ale połączony trochę z tematem, ale odchodzimy, nie? To jest ciekawy temat, to znaczy, że no za ciebie życie nie przeżyją. Rodzice, nikt za ciebie życie nie przeżyją, więc dlaczego miałbyś się sugerować ich jakby opinią i wszystkim? Wiecie, ja to też tak mówię, żebyście nie pomyśleli sobie, że ja mam jakieś zatargi ze starymi. Ja zajebiście się dogaduję ze starymi. Tylko no, tak z perspektywy czasu patrząc, nie? Na to wszystko z boku. Rodzice oczywiście nie chcą dla ciebie źle, ale też no wielu rzeczy nie rozumieją i często jest tak, że Przez brak czasu, przez nawet niechęć, nie chce im się, są zmęczeni, nie chcą nawet czasami zrozumieć niektórych tematów, nie? Dlaczego na przykład ja wolę sobie pograć w gierkę, aniżeli, no nie wiem, kurwa, podlewać kwiatki. Nie mam pomysłu, <laughs> co tam można robić. No i też druga rzecz, to już tak pomijając, jedna rada, powiedzmy, to że możesz się czasami zapytać rodziców o ich opinię, ale prawda jest taka, że jeżeli będziesz ich słuchał, to wylądujesz najwyżej tam, gdzie oni, nie? Więc jeżeli chcesz, powiedzmy, czegoś więcej, myśl sam. Masz łeb i chuj, to kombinuj.
Odpowiadając na tytułowe pytanie, czy gry się skończyły? Nie. Może ty odczuwasz mniejszą frajdę z grania w gry. Jest to, wydawałoby się, narastający problem i właściwie nie ma na niego konkretnej odpowiedzi, ale co szkodzi trochę pojapować. Ale jestem młodzieżowy, co? Materiałów na ten temat od paru lat pojawia się mnóstwo i niestety większość z nich jest robiona pod tezę. To znaczy, granie w gry nie jest już takie same, gry są gównem. Udowodnię ci dlaczego. Ale czy realnie gry zaczęły być gównem i wszystkich nagle nudzą? No nie, rynek
Znaczy i tak, i nie, to właśnie. No, żyjemy w czasach, gdzie po prostu jest mega dużo gier, mega dużo tytułów. No, ja chociażby patrząc po ostatnim, w ostatnim momencie, jak ja zacząłem grać w Souls-like'i, w ostatnim momencie wyszedł ten Wuchang, teraz wyszedł Silksong, Khazan chyba, jeżeli się nie mylę, jest Souls-like'iem. No generalnie strasznie dużo wychodzi tytułów, które są względnie dobrze, nie? Teraz też jeszcze od Chińczyków coś wychodzi, nie pamiętam tytułu, ale coś wychodzi takiego, że no, ludzie się tym zachwycają po trailerach, nie? Także żyjemy ogólnie w czasach, gdzie wydaje mi się, że mamy dużo dobrych gier, tylko no często gęsto też wychodzą jakieś AAA crapy. Już nie będę wymieniał tytułów, bo nie chcę pozwu. <laughs> Phantom Blade, dokładnie. Phantom Blade, tak, dobrze mówisz, Lipczak, no.
jest najmniejszy kiedykolwiek, a graczy tylko przybywa. Wiadomo, że jest to bańka narastająca. I może od tego zacznijmy. Dopiero później będziemy sprawdzać sobie dzisiejszy stan gier. Więc trochę od dupy strony, ale chyba najprostszy argument, który da się wystosować, to nostalgia. Kiedyś
Albo Ekspedycja, kolejna dobra gierka, którą, znaczy dobra, no ciężko mi wypowiedzieć się, bo jeszcze w to nie grałem, będę chciał zagrać, ale no nie spotkałem się chyba z negatywną opinią na temat Ekspedycji, więc żyjemy w dobrych czasach pod tym względem.
uznawana za chorobę, oznacza po prostu tęsknotę za starymi czasami lub wydarzeniami. Magia naszego mózgu też jest taka, że te wspomnienia sobie często ubarwiamy, albo mówiąc inaczej, z perspektywy czasu patrzymy na nie innym okiem. Możecie pójść dzisiaj na domówkę u kolegi i bawić się średnio, a za 7 lat wspominać ją z łezką wokół. Albo irytować nauczyciela z tylnej ławki przez pół liceum i choć nie było to w tamtym momencie nic aż tak epickiego, no tak macie 30, zaczyna być wzruszającą przeszłością. I z grami jest podobnie. Kiedyś nie miałeś tylu gier w bibliotece i tylu gier na
A propos tego, to też powiązane trochę z tematem, z tą nostalgią, nie? Ale ja wiem też nawet już na swoim przykładzie, że za x lat nie będziesz żałował tego, że coś zrobiłeś i nie wyszło na przykład, tylko właśnie, że czegoś nie zrobiłeś, nie? Nie wiem, załóżmy, prosty temat, nie wiem, podbicie do jakiejś dziewczyny, zagadanie do jakiejś dziewczyny. Za x lat nie będziesz pamiętał tak naprawdę, że nie wiem, że się stresowałeś, że nie wyszło i tak dalej. Raczej będziesz pamiętał, że pomimo tego, że się stresowałeś, to podszedłeś, nie? I nie będziesz tego żałował, bo za x lat to, że ci nie wyszło w danym momencie, nie będzie miało absolutnie żadnego znaczenia.
Wyciągnięcie ręki, miałeś to, co kupili ci rodzice na jakieś PlayStation 2 i grałeś w to beztrosko, bo w co innego miałeś grać. Co się dziwić więc, że jak przegrałeś już dziesiątki, a może setki tytułów, to nie jest to aż tak fascynujące. Miałeś 9 lat, graliście całymi dniami w Minecraft, życie było beztroskie. Teraz odpalasz Minecraft i nie no panie, to nie jest to samo. Jest duże grono osób, które realnie wolą odpalić sobie Minecraft, nie wiem, Alpha, 1.4 i dopiero wtedy potrafią poczuć to coś, cieszyć się rozgrywką. No ale wiadomym faktem
Myślę, że ja byłbym jedną z tych osób, bo po prostu wiem, że to się tak rozwinęło, że musiałbym się kompletnie tego od nowa uczyć. Wiedząc, że nie ma dzieci, rodzin. No właśnie, no nawet jeżeli ci nie wyjdzie, wrócisz spłukany, cokolwiek by się złego wydarzyło, no to za 10 lat czy to będzie miało jakiekolwiek znaczenie? No prawdopodobnie nie.
jest to, że Minecraft 1.4 nie jest lepszy od Minecrafta 1.22. Nie wiem, jaka tam teraz wersja jest. No i główną rolę gra tutaj właśnie nostalgia. Coś jest inne, coś jest nowe, coś się zmieniło. No, nie zawsze poczujesz ten dreszczyk co kiedyś. Mi to akurat aż tak nie przeszkadza, to znaczy mogę odpalić tę nową wersję Minecrafta i czuję taką lekką nostalgię, ale jest inny problem. Nudzi mi się po godzinie, jak większość gier. Czemu? No i tutaj zaczynamy wchodzić w mniej obiektywne powody, ale sekcja komentarzy jest otwarta, zapraszam do debaty. Moim zdaniem pierwszym z takich powodów jest przesyt gatunkiem. Kiedyś wychodziło parę dużych premier rocznie, każda strzelanka była czymś nowym, wszędzie było prawie automatycznie czuć innowacje, a aktualnie, jeśli ktoś już ograł dziesiątki podobnych gier, nowa może wydawać się schematyczna, nawet jeśli obiektywnie jest dobra. Masz dostęp do Game Passa, PS Plus, Epic rozdaje gry za darmo, a na dysku czeka 40 tytułów do ogrania i żadnego nie chce ci się odpalić. Bo jak wszystko jest dostępne od ręki, to nagle przestaje być wyjątkowe. Choć to może być już osobny problem, czyli nadmiar wyborów. Wiecie, jest tam jakieś badanie, nie będę ukrywał,
Ale coś w tym jest, coś w tym jest, co on tutaj mówi z tym nadmiarem wyboru. Ja pamiętam, że swego czasu strasznie się jarałem, chyba to był Assassin 2, jak się nie mylę, bo jedynka mi się spodobała, wiecie, no taki nowy wyznacznik powiedzmy w gatunku i tak dalej. I wyczekiwałem ją, bo ona chyba wyszła po 2 latach, jak się nie mylę, od jedynki albo nawet dłużej. Chyba nie było rok po roku. A później to zaczęło wychodzić rok po roku, także nawet mi się nie zdążyłem za tym zatęsknić, że tak powiem, nie?
że pamiętam jakie. W każdym razie pamiętam, na czym mniej więcej polegało. Macie tutaj 3 opakowania płatek śniadaniowych. Dam wam parę sekund, wybierzcie jedno.
Jak wybraliście jakieś, to spoko. Teraz dam wam kolejny wybór. Macie trochę więcej opakowań, wybierzcie jedno.
No i pewnie zostajecie przy tym samym, co?
No i istnieje szansa, że nie chciało wam się teraz angażować w moją zabawę, albo nie zdążyliście w te 5 sekund. Niemniej jednak udowadnia to jedną rzecz. Im większy wybór, tym mniejsza szansa, że cokolwiek wybierzemy. To jest paradoks wyboru. W skrócie, za dużo opcji powoduje paraliż decyzyjny, bo nasz mózg musi porównać więcej zmiennych, co wymaga większego wysiłku i powoduje, że łatwiej odkładamy tę decyzję lub z niej rezygnujemy.
Klęska urodzaju.
Dodatkowo, więcej opcji to większe ryzyko żalu, bo co jeżeli jednak ta inna opcja byłaby lepsza, więc też może zmniejszać to zadowolenie z dokonanego wyboru. Myślę, że całkiem łatwo przełożyć to na gry. Ja mam trochę tych gier, w połowę nie grałem. Czasami wchodzę w bibliotekę, szukam czegoś do zagrania i odechciałem się po 2 minutach, bo niczego nie mogę wybrać. Ktoś pod jakimś filmem napisał mi, że jestem debilem, jeżeli kupiłem parędziesiąt gier na zniżkach, a potem nie nawet nie zagrałem. No co wam mogę powiedzieć? Może i debilem jestem, <laughs> ale przynajmniej nie takim, żeby kupić niebieski znaczek na Twitterze. No i teraz już na pewno nie mogę go kupić, bo nie dość, że widzę na większego debila, to jeszcze na hipokrytę debila. Ale wróćmy do przesytu gatunków.
No teraz zakaz kupna sobie wrzucił.
Czemu w zasadzie tak jest, że zagrałeś w parę strzelanek i każda kolejna jest gigapodobna? Przecież tak nie musi być. No tutaj wchodzimy już typowo w formułę gier i trochę w kajdany, jakie mają na rękach twórcy AAA. Opowiadałem o tym w tym filmie, ale no AAA to trochę jak fast food. Doprawione, błyszczące, ale wiesz, że to wszystko według jednego przepisu. Zamówiłeś miesiąc temu Big Maca, jak dzisiaj zamówisz, to będzie taki sam. To znaczy mięso może być chudsze, a cena wyższa, ale pewnie nie zauważysz. Jest powtarzalność. I o to chodzi, bo te tytuły mają trafiać do mas. Stoją za nimi ogromne pieniądze, więc muszą się zwrócić. Ryzyko musi być
No właśnie, żeby nie było tego ryzyka, trzeba robić tą formułę, która działała od lat, nie? A że coraz ludzie są już albo znudzeni, albo się przejadło, albo wychodzą kolejne części, które są de facto gorsze, no to no tak to teraz wygląda.
ograniczone do minimum. No ale niestety między powtarzalnością a monotonnością nie ma dużej przepaści. Przepaść możesz odczuć między, nie wiem, swoimi rówieśnikami albo generalnie resztą świata. FOMO to zawsze było dla mnie abstrakcyjne, a wręcz trochę żenujące pojęcie, bo ogólnie jest to strach przed przegapieniem czegoś ważnego, nienadążaniem za czymś, lęk, że coś nas omija. I zawsze myślałem, <laughs> nie no, to trzeba być jakimś przegrywem. Co mnie obchodzi, że coś pominę w internecie? Ale potem przełożyłem sobie to poza internet i niestety zrozumiałem, że są momenty, w których jestem przegrywem. Na przykład, nie wiem, robisz nockę w robocie, a twoi znajomi w tym momencie są na jakimś zajebistym wyjeździe i świetnie się bawią. No to jest definicja FOMO. Uczucie niepokoju, że inni mają lepsze, bardziej satysfakcjonujące doświadczenia, a my jesteśmy ich pozbawieni. Więc w kontekście gier możecie odczuwać mniejszą przyjemność
Ale właśnie to jest to, że Znaczy to jest kwestia social mediów już moim zdaniem, nie? Że widzisz tyle osób, które mają zajebiste życie, znaczy zajebiste wycinki życia, nie? To właśnie nie chodzi o to, że te osoby nie chodzą z kamerą 24 na dobę i pokazują, że no tutaj się zesrała, a tutaj co innego złego się wydarzyło, tylko no właśnie pokazują ci te fajne wycinki, momenty, w których są na jakichś wakacjach i na przykład, nie wiem, poszli zobaczyć jakiś zajebisty widok, czy nad morzem, czy w górach, czy cokolwiek. Generalnie takie rzeczy są wrzucane. Ewentualnie, nie wiem, sesja u fotografa, albo nie wiem, zrobiła sobie laska 100 tysięcy zdjęć i wybrała jedno i wrzuciła, nie? I to powoduje to, że ludzie patrzą na to, oglądają i no myślą, kurwa, ta osoba żyje o 100 razy lepiej niż ja, nie? I później pojawia się takie FOMO, jak on tutaj to określił.
gry, bo już jest coś nowego, albo że musicie szybko skończyć gierkę, bo zaraz wychodzi kolejna część Wiedźmin 4. Inna sprawa, że na odpalenie Wiedźmina 4 możesz mieć zbyt słaby sprzęt. Co tu mogę dużo powiedzieć? No najzwyczajniej, twój komp może odpalać nowe gierki na najniższych 20 FPS-ach i nie grać się przyjemnie. A jeszcze przyjdzie ci za to zapłacić 350 zł. <laughs> A no tak, ceny gier. Żeby
A można inaczej, a można inaczej. Hollow Knight to pokazuje. Ile? 75 zł. 75 zł za gierkę, która jest regrywalna. To jest, znaczy prawdopodobnie jest regrywalna. Dobra, nie będę tak się wypowiadał, dopóki jeszcze w to nie zagrałem, ale prawdopodobnie jest regrywalna. O, Ekspedycja, tak samo. Tak samo. Ekspedycji jeszcze nie kupiłem, ale też giga dobra, nie? Pod tym względem. No to czy nawet ostatnio też nie zagrałem, ale no też widziałem, że są bardzo pozytywne opinie w wielu kręgach. Nightreign, nie? To też wyszło. Nightreign też wyszedł, pomimo tego, że mogli sobie za niego sporo policzyć, no to dali też go za, powiedzcie mi proszę, stówę? 150 może? Nie jakoś giga drogo, nie w cenie AAA na pewno, nie?
ogrywać chociaż większość najnowszych, największych produkcji, to nie dość, że trzeba mieć mnóstwo czasu, to jeszcze hajsu. Dużo osób pod tym filmem poprawiło mnie odnośnie najniższej krajowej, kiedy porównywałem ceny gier.
A akurat w kwestii czasu to nie do końca się zgodzę, bo tak jak ja praktycznie nie grałem w gry do pewnego momentu, aż zacząłem tutaj sobie streamować, grać w te wszystkie Souls-like i tak dalej, tak teraz no po prostu sobie ogarniam na tyle, żeby móc to robić, nie? Właśnie od razu nie staram się nie siedzieć na telefonie, nie przeglądać żadnych głupot i tak dalej, tylko no chcę realnie spędzić fajnie jakoś ten czas, nie? Chcę, żebym dostał jakąś rozrywkę, jakieś wyzwanie podczas tej rozrywki, a nie takie odmurzenie typowe. Bo też gdzieś tam pamiętam w jakiejś książce czytałem, nie wiem, czy to nie był Daniel Kahneman, Pułapki umysłu, że mózg się chyba nie męczy, tylko potrzebuje zmiany. To tak by the way, nie? Nie wiem, chyba to było tam.
No, to fakt, podałem ją w brutto, jak wszystkich innych krajów, bo nie chciało mi się wchodzić w podatki w poszczególnych stanach albo kantonach, ale Jeżeli macie powyżej 26 lat i nie przysługuje wam ulga dla młodych, to spodziewajcie się, że wasze 4,5 kafla najniższej pomniejszy się o jakieś 1000. Także szybko matematyką, jak macie 3,5 na rękę, a gra kosztuje 350 zł, to płacicie za nią 10% waszego miesięcznego dochodu. Jest to leciutki absurd, ale nadal płacimy najwięcej na Steamie, więc lepiej się przyzwyczajać. Ale może to problem z wami, jeżeli nie zarabiacie minimum 20 tysięcy złotych i po prostu powinniście się wstydzić.
Ile powinien zarabiać mężczyzna?
No z ponad 20 tysięcy.
Może powinniście się wstydzić za waszych rodziców, jeżeli nie stać ich na kupowanie wam gierki co 2 dni. No być może tak sugerowałaby wam Faustyna, wnioskując, że w piosence Na party wyśmiewa swojego byłego za minimalną pensję.
Red flag, Kuba jego minimalna pensja.
Ja chciałem jednak
Kuba jego minimalna <laughs> pensja. To fajnie, fajnie się bawię. Jak ja się cieszę, że ta część internetu mnie niezbyt dotyczy. Ale możemy, jest Filipczak szansa, możemy jeszcze walczyć o podium, nie?
takich odbiorców, normalna praca to nie wstyd. A jeżeli ktoś śmieje się z niskiej pensji, to raczej on ma jakiś problem. Wstydem za to jest bycie minionkiem wyprodukowanym taśmowo, którego zestaw umiejętności ogranicza się do udawania emocji ku uciesze siedmiolatków. I bez Imperatora Friza nie nadawałby się nawet na kasę w Żabce.
Ale orka, ty!
Jebać cię, Faust. Ale chyba wszyscy wiemy, że dotychczasowe argumenty były miękkie.
<laughs> Tego się nie spodziewałem w tym materiale.
Pora na pewnie najbardziej uniwersalny powód. Czyli to, że jesteś dziadem. Mówiąc kulturalnie, jesteś dojrzałym człowiekiem, który ma inne priorytety. Nie oszukujmy się, czas mija, a życie robi się gęstsze.
A to jest pierdolenie moim zdaniem. W sensie ja mam wrażenie, że im jestem starszy, tym mam bardziej po prostu wyjebane i nie przejmuję się tym. Nie mam właśnie tego kija w dupie, tylko ja chcę powiedzieć nawet jakiś kurwa gówniany żart o twojej starej czy cokolwiek, to go powiem, nie? Po prostu jeżeli na przykład przestałem mówić takie żarty, no oczywiście to było kiedyś o wiele bardziej śmieszne, to przestało mnie to bawić, nie? Ale to w ogóle nie dlatego, że dorosłem. Po prostu przestało mnie to bawić, no temat mi się przejadł.
W dzieciństwie czy w liceum po prostu siadałeś po lekcjach, grałeś 5 godzin, nikt nie dzwonił, że trzeba iść na pocztę odebrać awizo. Teraz praca, studia, rachunki, mycie łazienki, jakieś tam związki czy znajomości i nagle okazuje się, że granie jest na tej samej liście co posprzątanie lodówki. Chcesz, ale jakoś ciągle brakuje czasu albo energii. A nawet jeśli już
Nazwijcie mnie odklejoną, ale moim zdaniem da radę po prostu to ogarnąć.
odpalisz grę, to i tak z tyłu głowy czujesz, że mógłbyś zrobić coś pożyteczniejszego, co psuje cały klimat. Ten czas pewnie gra tu ogromną rolę, ale nie będę rozdzielał tego na osobny argument. Wiadomo, że jak ma się 12 lat, to jedyne co trzeba zrobić, to chodzić do szkoły, jeść, wynieść śmieci i pomagać ojcu w zadaniach bojowych. A może faktycznie po prostu gry ci się znudziły.
To fakt.
A może nie ma to związku z niczym, o czym mówię w tym filmie i najzwyczajniej w świecie już cię to nie jara. Masz wolny czas, masz energię, nie masz ochoty robić nic stricte produktywnego ani pożytecznego, ale jeszcze bardziej nie masz ochoty odpalać gry komputerowej. No, pewnie istnieje taka szansa. Niemniej jednak, jeżeli oglądasz ten film, to prawdopodobnie masz gdzieś tą iskrę, że chciałbyś sobie w gierki jednak czasem pograć, ale nie wiesz za bardzo w co i jak, to pozwól, że ci pomogę. I
A to akurat Może tak być, że po prostu się w danym momencie nie chce, nie? Ja nawet teraz będąc na urlopie, bo jak wyjeżdżałem, to mówię, o Jezu, jak mam dość mojej roboty, potrzebuję odpocząć. Minęły 3-4 dni, gdzie w ogóle nie siadałem do kompa, nic nie pracowałem i tak dalej. I ja mówię, kurwa, popracowałbym trochę, nie? Chociaż tak godzinkę. Po prostu mi się już zaczęło nudzić, że tak powiem, w tej rutynie dzień w dzień. I potrzebowałem trochę przerwy, ale ta przerwa nawet nie musiała być jakaś giga długa. W moim przypadku to były jakieś realnie 3-4 dni. Ja już miałem po prostu takie myśli, nie? Może nie w takiej intensywności, jakbym to robił normalnie, ale naprawdę miałem ochotę wrócić do tego.
Chyba najlepszą poradą będzie spróbuj coś innego. To znaczy, to może być inny rodzaj gry, gatunek gry, inny kaliber gry, cokolwiek. To może być przejście z gry komputerowej do konsolowej, z gier multiplayer do single player, z CS-a do LoLa albo z Wiedźmina do Undertale. Zależy, gdzie leży problem.
O tfu.
Jeżeli masz na przykład 3 godziny wolnego czasu w ciągu całego dnia, to może zamiast rundki w PUBG, który już ci się nudzi, można pyknąć sobie w jakiegoś roguelike'a. Tam właściwie założenie jest takie, że jedno podejście nie trwa wybitnie długo i można dojść nim do bossa. Ja bym ogólnie polecił spróbowanie gier indie, tam jest mnóstwo perełek w dobrych cenach i indie nie oznacza koniecznie gry zrobionej przez jakiegoś spoconego dudka w piwnicy, to znaczy pewnie oznacza, ale to nadal mogą być spoko gry, niekoniecznie dziwaczne. To też często krótsze gry, więc nie trzeba jakoś bać się o angażowanie w coś, czego się nigdy nie
Dokładnie, ja miałem tak samo, nie? Całe życie, jak już grałem, to tak myślę 90% czasu to był właśnie online competitive, nie? No i to jak sobie myślę, tak z perspektywy czasu, to ja miałem strasznie słabe początki. Zaczynałem chyba moją pierwszą grą taką, że realnie gdzieś tam więcej w to grałem. To był chyba Metin 2, kurwa. Jak sobie teraz myślę, nie, tragedia. Potem taką kolejną grą, gdzie spędziłem więcej czasu, był LoL, też żałuję. Tak teraz z perspektywy czasu, community strasznie toxic. No i potem CS. A potem zająłem się życiem. Wiecie, potem <laughs> znalazłem dziewczynę i zacząłem grać w inne gry, jakieś Souls-like'i i tak dalej.
No ale jako że materiał jest w klimacie ludologicznym, no to nie mógłbym pominąć kwestii Soulsów. Wiele osób mówi, że to właśnie Elden Ring albo wszelakie gry tego rodzaju odnowiły ich frajdę do gier.
O, Soulsiki.
Więc może to, może coś innego. Trzeba próbować, bo diamenty są tuż obok ciebie. Nie przeskakujcie też
Tak, 1.6 jeszcze miałem, ale w 1.6 z tego co pamiętam nie grałem chyba jakoś dużo, bo ja chyba byłem młody wtedy, jak miałem to 1.6. Wydaje mi się, że może to był początek podstawówki, jak miałem to 1.6, więc no nie wiem, ja jakoś w 1.6 nie pograłem za dużo, pamiętam. Raczej chyba z kumplami pamiętam, o Jezu, kafejki internetowe. Czy ktoś jeszcze kojarzy kafejki internetowe, co to było? Może jeszcze gdzieś są, ale jak się chodziło z ziomami do kafejek internetowych, grało się po lanie 9.7. I wydaje mi się, że po kafejce jakoś z jakiegoś powodu później po tych kafejkach udało się dorwać to 1.6. Potem, no ale w to 1.6 nie pograłem za dużo. Może po prostu dlatego, że chyba znajomi nie mieli tego 1.6. Wiesz, to były czasy, pamiętam, że no nie każdy miał kompa, laptopa, teraz to no 90% osób ma, nie? Jakiś sprzęt. Nie musi być dobry, ale jakiś jest, żeby odpalić tego CSK, nie? Albo Lola.
Z gry do gry, dajcie jej trochę więcej czasu, zmniejszcie swoje oczekiwania, a to na pewno pomoże przynieść korzyści. Może ogólnie spróbujcie zagrać inaczej? I co mogę powiedzieć na zakończenie? Gry są spoko. <laughs> Dzięki, elo, pozdro, nara.
Dobra, dzięki, elo, pozdro, nara. Spoko, spoko. Fajny materiał, tak pod dyskusję też spoko. Co mogę powiedzieć? Nie dajcie sobie wmówić, że to jest marnowanie czasu. I tyle, nie? To jest chyba takie najważniejsze, co można tutaj wyciągnąć z tego materiału.